Przybyłych gości serdecznie witamy i na jasełka wszystkich zapraszamy. W Betlejem na drodze mocno zmęczeni, Józef z Maryją idą zasmuceni.
Do Betlejem ciemną nocką idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę jasno rozświetlają.
Każda odmówiła nam gospoda i nikt nie udzielił pomocy i nikt nam ręki nie podał. Bezdomni jesteśmy wśród nocy.
Obok jest szopa dla owiec i żłobek słonowy słany. Będzie dzieciątku ciepło w tym żłobie, tu zostaniemy do rana.
Maryja z Józefem do domów pukali i ciepłe i zdechłe dzieciątko szukali, lecz nikt ich nie przyjął, ludzie drzwi zamknęli, więc znaleźli szopkę i tam odpoczęli.
Tam w Betlejem, gdzie stajence ma narodzić się panience, co Maryją się nazywa, ktoś, kto grzechy wszystkie zmywa. Mówią, że ma się narodzić ktoś, kto diabełkom chce zaszkodzić.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina. W małej szopce betlejemskiej, hen dalekim kraju narodził się mały Jezus. Wszyscy go tu znają i kochają. Jezus się narodził, Jezus się narodził, Jezus się narodził.
Witaj, Jezu, na tej ziemi położony żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie. Serca nasze Ci składamy, Jezuniu nasz mały. Spraw, aby wszystkie dzieci zawsze Cię kochały.
Teraz tę nowinę trzeba zanieść do wszystkich ludzi.
Chodźmy teraz pasterzy obudzić.
Hej, pasterze, hej, wstawajcie, do Betlejem pośpieszajcie. O mój Boże, ale chrapią! To Bóg dla nich leży w żłobie, a oni tu chrapią sobie. Lecz ja zaraz ich obudzę. Wstawaj, pasterze, wstawaj!
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie Oko Twego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, który oni nie słyszeli, jak żyli. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witaj, mami, w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie, ja przyniosłem jabłuszka rumiane.
A ja przyniosłem mleka pełen dzbanek i chleb świeżo upieczony.
A ja przyniosłem ci czapeczkę na twoją świętą główeczkę i przyniosłem ci ubranka, żeby było ci ciepło do samego ranka. Patrzcie, patrzcie, idą trzej królowie.